Antykomuna w jednym roku była większa, w innym mniejsza, ale tak naprawdę nie o liczebność tu chodzi. Widzimy, że z roku na rok coraz więcej tych postulatów, o które walczyliśmy, zostaje spełnionych, tak jak na przykład dekomunizacja ulic, czy obniżenie emerytur osobom związanym z systemem komunistycznym. Widzimy, że to wszystko powoli się zmienia, dlatego idziemy w tym roku pod hasłem beton popękał. Widzimy efekty naszej pracy, ale widzimy też, jak wiele jest jeszcze przed nami. Widzimy godny pogrzeb Inki, Zagończyka. Widzimy, że to wszystko się powoli, powoli zmienia. I trochę nieskromnie, to jest po części nasza zasługa. Środowisko narodowe, obóz narodowo-radykalny, czy również Młodzież Wszechpolska przez wiele, wiele lat organizowała spotkanie, wykłady, właśnie takie marsze jak dzisiaj, które miały na celu odkłamanie tej rzeczywistości, w której tkwiliśmy. I w tym momencie widzimy, że to przynosi powoli efekty. Tak jak dziesięć lat temu widziało się na ulicy dziesięć, nawet pięć, nawet cztery. Yy, widziało się na ulicy młodzież w koszulkach z Che Guevarą czy z liściem marihuany. W tym momencie nie da się spędzić dnia i przejść ulicą, nie widząc yy, chociaż jednej osoby w koszulce komunistycznej, yy, czy, czy w koszulce z żołnierzami, yy, w koszulce patriotycznej, czy w koszulce yy, z żołnierzami wyklętymi. Widzimy ludzie z symboliką Narodowych Sił Zbrojnych, gdzie kilka lat temu było to jeszcze nie do pomyślenia, gdzie legalnie nazywano y, na przykład y, Narodowe Siły Zbrojne, czy ogólnie powstanie antykomunistyczne, y, nazywano ich bandytami z lasu. W tym momencie, jeżeli ktoś tak mówi, staje się obiektem tak naprawdę kpiny, bo, bo już ludzie wiedzą, na czym to wszystko polega i widzimy, że to jest zasługa na przykład takiej łódzkiej antykomuny.
Jaruzelski i Kiszczak już nie żyją. Czy w takim razie ma sens organizowanie kolejnej antykomuny?
Dlatego właśnie mówimy, beton popękał. Yy, uważamy, że to ma sens, ponieważ my swoją pracę wykonaliśmy, ale my nie możemy spocząć na laurach. To dzieło nie zostało jeszcze dokończone. Yy, widzimy też różne yy, ugrupowania, które zaczynają nawiązywać do niechlubnej tradycji komunistycznej. Yy, I my na to się nie zgodzimy. Yy, nie pozwalamy na to, aby komuna i wartości, które były wówczas stawiane na piedestale, nie pozwolimy na to, żeby ona w jakikolwiek sposób, w jakiejkolwiek formie funkcjonowała w przestrzeni publicznej. Nie pozwolimy na to, żeby ktoś tłumaczył młodym ludziom, że wtedy było lepiej, żeby lekceważono na przykład okres właśnie stanu wojennego.
Kiedy, żeby kpiono z ludzi internowanych, ludzi, którzy przechodzili ścieżkę zdrowia. Kilka dni temu dowiedzieliśmy się, że w zasadzie ludzie, Polacy podczas stanu wojennego byli traktowani z pełną kulturą. No już to widzę. Na pewno y, milicjant podchodził do danego obywatela. Dzień dobry, czy można panu spuścić łomot? Tak, oczywiście, bardzo chętnie poproszę. No jakoś tego nie widzę.
Czy antykomuna jest generalnie ściśle związana z trzynastego grudnia, z wprowadzeniem stanu wojennego do Polski? K O T w tym roku wychodzi protestować. Co o tym sądzicie?
Myślimy o, myślimy o tym, że w ten sposób. Komitet Obrony Demokracji wydaje swoje ostatnie tchnienia. Myślę, że y, każdy dzień mogliby jakoś przerobić na swoją modłę. Niestety y, kradną y, też symbolikę Solidarności. Y, niestety to wszystko zaczyna się robić coraz bardziej kuriozalne i coraz bardziej śmieszne. Y, jeżeli y, oni walczą o demokrację, to ja pytam, gdzie ta demokracja została im odebrana? Organizują swoje zgromadzenia w pełnej, generalnie w sprzyjających okolicznościach. Policja ich ochrania, a nie im przeszkadza. Jeżeli oni są represjonowani, to co mają powiedzieć uczestnicy Marszu Niepodległości w dwa tysiące dwunastym, trzynastym, czternastym roku, gdzie były jawne łapanki, gdzie policja represjonowała uczestników. W tym momencie to, co się dzieje, no oni nie odczuwają żadnych y, symptomów braku demokracji. W tym momencie po prostu jesteśmy w demokratycznym kraju i czy się komuś to podoba, czy nie, to Prawo i Sprawiedliwość jest po prostu wybrane wolą narodu. Nie każdy musi się z tym zgadzać. Ja również nie jestem wielką fanką Prawa i Sprawiedliwości i to nie jest szczyt moich marzeń, aczkolwiek widzę różnicę między tym, co było wcześniej, a tym, co mamy teraz.